Wielki polski myśliciel i obywatel XVII-wieczny w swoim traktacie Militarium pisał: trzy są władze rozumnej duszy: pamięć, rozumienie i wola. Andrzej Maksymilian Fredro, bo o tym mówię, nadał pewien kierunek, który ja staram się w swoich nagraniach realizować. Opowiadam, jak działa dzisiejsza lichwa państwowa, lichwa bankierów, banksterów, różnych firm lichwiarskich, różnych firm windykacyjnych, po to, żebyś zrozumiał, jak jesteś, w jakim stopniu jesteś ofiarą tego przedsięwzięcia, żebyś zrozumiał, jakim mechanizmom wywłaszczania jako polski obywatel podlegasz. Staram się skrzesać w tobie wolę obrony przed tymi niegodziwościami, przed tym masowym oszustwem, przed tym atakiem, no cóż, lichwy systemu bankierskiego, który nie służy obywatelom. Ale też jest i pamięć. I do sięgania do tej pamięci chciałbym teraz zachęcić, bo był kraj w XVI, w XVII wieku, który wcale nie wyglądał tak, jak ci wtłoczono w tak zwanej ludowej historii dziejów, co zrobił PRL, który wcale nie wygląda tak, jak ci wytłumaczono na stereotypach. Kraj, w którym banki, pieniądze, działania służyły obywatelom. To była Rzeczpospolita niedoceniona. I chciałbym Cię zaprosić teraz, żebyś wziął udział w tym projekcie wspominania i pokazywania w prawdziwym świetle Rzeczpospolitej niedocenionej. Jak powinny działać w kraju proobywatelskie mechanizmy. Jak powinno działać państwo dbające o swoich obywateli. Państwo, które nie musiało liczyć na sojusze. Państwo, które świetnie organizowało się i zarządzało swoimi finansami. Państwo, które dawało obywatelom się bogacić.
Chciałem Cię zaprosić, żebyś w najbliższy czwartek, 20 listopada o 18:00 przyjechał na spotkanie do podziemi kamedulskich na ulicy Dewajtis na Bielanach w Warszawie. Jesteś zaproszony, ja tam będę. Tam będziemy rozmawiać o wspomnianej książce Militarium Andrzeja Maksymiliana Fredry i będziemy rozmawiać naprawdę w zacnym gronie, jak przywrócić tą naszą Rzeczpospolitą, która dba o swoich obywateli, dba o swój dobrostan i czyni świat piękniejszym dla Polaków i bezpieczniejszym, a nie jak dzisiaj zamienia się w ekspozyturę jakichś kleptokratycznych działań korporacyjnych. Zapraszam. Czwartek, Dewajtis, Bielany, Warszawa, podziemia kamedulskie. Przyjdź. Ja tam będę.